Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z MotoGP dwa tysiące trzynaście. E, Dzisiaj kontynuujemy na torze w Austin, czyli jest to kolejny już wyścig, e, naszej kariery w serii MotoGP. E, Tak więc kontynuujemy. E, No i zapraszam bardzo serdecznie na tor w Ameryce. Mm, To jest dokładnie tor, e, który położony jest, e, w Teksasie.
For live viewers, we're here at the Austin Circuit to bring you live coverage of the MotoGP race. As you can tell from the live pictures we're bringing you, it's gonna be fine weather for the race.
dwadzieścia siedem stopni, temperatura powietrza czterdzieści osiem stopni, aż temperatura toru, więc naprawdę będzie bardzo gorąco. E, No i naszym motocyklem będziemy tutaj, widzimy, walczyć z Rossim, Lorenzo, Marquezem, Pedrosą, Crutchlowem, Batistą. E, No i tutaj już, e, ta, myślę, pierwsza linia chyba, e, jest wam wszystkim doskonale znana. Za chwileczkę zgasną wszystkie światła, no i startujemy. E, Przed nami są tacy motocykliści jak Edwards. E, No i zobaczmy to hamowanie do pierwszego zakrętu. Będzie na pewno bardzo ciasno. E, No i Hernandez, Depunier, jeszcze Spies, e, no i Barbera, e, Espargaro, e, Iannone przed nami. No i widzimy tutaj bardzo, bardzo agresywnie kontakt jeszcze. E, No i zobaczmy, jak będzie wyglądało kilka kolejnych zakrętów. Dosyć tutaj, mm, Smith przed nami jeszcze, e, Iannone wyprzedzony. E, Tym razem postaram się wszystkie nazwiska wymawiać już tak, jak być powinno, czyli poprawnie. E, Tak więc, e, uszy was boleć chyba już nie powinny. E, No a tutaj będziemy na pewno bardzo mocno. Dovizioso, e, przed nami. Będziemy dosyć mocno, mm, tutaj, e, przykładać do tego, mm, do tego uwagę. Crutchlow jeszcze tam przed nami. E, No ale tutaj już zawodnicy naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Wyprzedzamy i Dovizioso i Crutchlowa. E, Jeszcze przed nami Hayden. E, No ale tutaj myślę dohamowanie do tego lewego zakrętu i zobaczmy wyjazd na tą długą, długą prostą. Bradl przed nami, Batista. No i tutaj będzie ciekawie i będzie się działo. Naprawdę będzie, będzie na co popatrzeć. Jest Crutchlow przed nami, więc jednak, e, więc jednak tutaj naprawdę, e, będzie, będzie działo się do końca bardzo dużo. No i dohamowanie do tego lewego zakrętu. Wjeżdżamy już praktycznie w końcówkę drugiego sektora, a w początek sektora numer trzy. E, trzy okrążenia tego wyścigu, siódma pozycja, mm, więc jak na razie całkiem, całkiem sympatycznie. Jak na razie radzimy sobie, mm, w tym zespole nieźle, aczkolwiek chcielibyśmy dostać ofertę od innego zespołu. Będziemy na pewno dosyć mocno na to patrzeć. Bradl przed nami. E, no i zobaczmy, Batista na pozycji siódmej, więc, e, my na pozycji numer sześć, a jednak, e, pozycja numer siedem. Zmienia się to momentalnie, kolejny kontakt. No tutaj widzimy już motocykl delikatnie uszkodzony, ale na całe szczęście radzimy sobie naprawdę dobrze.
No i kolejny lewy zakręt, kończymy za chwileczkę sektor numer trzy. Rozpoczniemy drugie okrążenie tego wyścigu. Jest Bradl już na pozycji, czy będzie pozycja przed nami? A i tutaj jeszcze kontakt. No bardzo, bardzo niebezpiecznie to wyglądało. Motocykl jeszcze w jednym kawałku. Lorenzo, najszybszy czas okrążenia, dwa, dwie minuty dziesięć sekund, dwieście czterdzieści sześć tysięcznych. No i przed nami jest Bradl, Batista za nami. E, tutaj będzie walka, będzie bardzo ciekawie. Zobaczymy, jest atak Berta. A i za szeroko wypchnięty delikatnie Bert tutaj na pobocze. No i jest jednak Bradl przed nami na pozycji numer pięć. No a my tutaj na pozycji szóstej cały czas utrzymujemy tą pozycję, więc jest nieźle, zważywszy na to, że startowaliśmy bardzo, bardzo daleko. No i tutaj te kwalifikacje nie idą nam po myśli, ale się pięknie wciskami. Dovizioso na pozycji siódmej, Bradl piąty, my na pozycji teraz już piątej przeskakujemy, więc ta tabelka, która była na dole, nie ma już, nie ma już znaczenia. Tutaj bardzo dobrze, naprawdę bardzo dobrze radzimy sobie w tym wyścigu. E, motocykl spisuje się nieźle, aczkolwiek mogło być lepiej, mogło być lepiej, to przyspieszenie nie jest takie dobre. No i ci, ci motocykliści nam odjeżdżają na tych długich, długich, prostych. Zobaczmy, Dani Pedrosa przed nami. No tutaj e, zawodnicy na właśnie w tych Hondach i Yamahach najszybciej e, przemierzają ten tor. No i zobaczmy, mamy stratę około pół sekundy, a Bradl do nas ma przewagi, e, przepraszam, straty nad nami do nas e, półtorej sekundy. Więc troszeczkę się tutaj zapędziłem. Jest Valentino Rossi na trzeciej pozycji, jest Pedrosa. No i zobaczmy, czy będziemy w stanie go wyprzedzić. Bardzo dobrze się tutaj, a jednak, jednak za szeroko, no jednak za szeroko, więc będziemy musieli dosyć, dosyć powalczyć z tymi jakże znakomitymi motocyklistami. Kolejny kontakt, jest Pedrosa, a jednak przed nami, jednak przed nami na drugim okrążeniu tego wyścigu. No i na trzecim okrążeniu na pewno będziemy dosyć mocno i agresywnie walczyć. No i zobaczmy. Jest Pedrosa przed nami w dalszym ciągu. No i tam jeszcze widzimy, prowadzi chyba Lorenzo. No a przed, za nim zaraz jest Valentino Rossi i Marc Marquez. No i tutaj naprawdę będzie działo się niezwykle, niezwykle dużo. Jest dużo większa prędkość, a jednak zobaczcie, w tej drugiej, drugiej fazie, tej drugiej fa- fazie po prostu przyspieszenia e, motocykl tutaj tego naszego zespołu jest dużo, dużo wolniejszy. Jest Pedrosa, jest Valentino Rossi, który popełnia delikatny błąd, ale tutaj aj, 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 aj. E, prawie doszło do wywrotki, więc e, trzeba uważać. E, no niezwykle, niezwykle trudno e, jest tutaj e, z tymi zawodnikami walczyć. Oni są naprawdę bardzo szybcy, no a my jednak nam e, brakuje trochę, e, może nie tyle umiejętności, ale przede wszystkim e, motocyklowych możliwości, jeżeli chodzi o prędkość, o przyspieszenie, ale tutaj znakomity atak na Pedrozę, jest pozycja numer cztery, a jednak Pedrosa, jednak Pedrosa przed nami na pozycji numer cztery, my pozycja numer pięć, chociaż Pedrosa tutaj delikatny błąd, zobaczmy, jak wolno wyszedł z tego zakrętu. Jeszcze Valentino Rossi, no i zobaczmy, czy będziemy w stanie go wyprzedzić. No tutaj będzie naprawdę walka do samego końca. Eee, Valentino Rossi, Marquez na pozycji drugiej, jest Lorenzo pierwszy, on nie oddaje swojej pozycji. No i piękna słoneczna pogoda w Austin, w Teksasie, w Ameryce, no naprawdę bardzo ciekawa walka. No i trzecia pozycja, to jest naprawdę znakomita pozycja, aby teraz tylko tą pozycję utrzymać, byłoby pięknie, byłoby pięknie, byłoby wspaniale. Znakomite punkty, jest tam, widzimy jednak Marc Marquez wciska się, jest Lorenzo na drugiej pozycji, a więc jednak udany atak e, hiszpańskiego e, Torradora, hiszpańskiego zawodnika, ależ blisko był Valentino Rossi, no to mogło skończyć się naprawdę bardzo źle. E, Jest tutaj, widzimy, wciska się jeszcze Lorenzo, próbuje się wcisnąć Lorenzo, ale to my wykorzystujemy sytuację. Jest pozycja przed Lorenzo, ależ niesamowita sytuacja. Jest pozycja numer dwa i zobaczmy, jak będzie wyglądał atak, atak na Marqueza. Tutaj będzie jeszcze ciekawie, naprawdę zapowiada się bardzo ciekawy wyścig. A i tutaj Marquez nam tutaj pokazuje palcem, że to nie było czyste, to nie było czyste, ale walka niezwykle ciekawa do samego końca. Jest jeszcze Marquez, jest jeszcze szansa na tą pierwszą pozycję, a jednak chyba się tutaj nie uda, chociaż dużo lepsze wyjście z tego zakrętu. Jednak Marc Marquez, no jednak druga pozycja, chociaż tam z tyłu bardzo blisko. No i zobaczmy, druga pozycja, znakomicie.
Our director will be taking us to Parc Ferme shortly to watch the celebrations on the podium.
Marc Marquez, BERTT Games, Lorenzo Rossi, Pedrosa, Bradl, Dovizioso, Crutchlow, Hayden na dziewiątej pozycji.
But first, let's quickly check out the final position.
No i tutaj będzie naprawdę w klasyfikacji dosyć ciekawie. Jak widzimy, Mar- Marc Marquez na pierwszej pozycji, tracimy czternaście punktów do Marca Marqueza, Lorenzo na pozycji trzeciej, Rossi mm, czwarty. A ja zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek już MotoGP, a także na Formułę jeden. Tak więc trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
An excellent day for him. He leaves here with twenty more points in the bag, and he'll know he can go one better in the future.
Rhythm track. Hit, hit me.